Cześć, tu Lisi Lis, zapraszam na nowy film. Dojechała dzisiaj Esma z Agrico. 1100 kg. Trzeba ją będzie rozpakować i schować. Przydałby się tur albo ładowarka, albo chwytak na podnośnik z tyłu. No nic, zabierzemy ją pod słomę, podkiełkuję sobie troszkę, posadzimy w kwietniu jakoś. Strasznie grube te sadzeniaki. Zjadalny ziemniak. Ja za to ponad 4000 płacę. Sadzeniaki są w tym roku bardzo drogie. No ale co? <laughs> Przynajmniej pole nie będzie odłogiem leżeć, coś będzie rosło. Ojej, odmiana Esma. Tu zielony. Ciekawe, jak będą ziemniaki po 80 groszy. <laughs> No nic. Trzeba to ściągnąć. Plonar Active dotarł. Na wozie twarzą rzeźnia. Chciałem w tym roku zastosować obornik, ale niestety dopłaty za kukurydzę mi przyszły. Dopiero teraz, a muszę szukać rozrzutnika, kogoś z cyklopem albo z ładowarką. Zresztą rozkład obornika by trochę zajął. Na początku marca myślę, że był czas, ale niestety nie udało się. Będzie Plonar Active zastosowany, tak jak rok wcześniej i jeszcze wcześniej, i jeszcze wcześniej. Tradycyjnie można powiedzieć Rabewerk, może tak poprawniej, wrócił na salony. Cały czas jest do sprzedania. Jak ktoś chce, mój kolega go sprzedaje. I spróbujemy zaorać 22 ary pod ziemniaki Ranomi, które chcę posadzić w tym tygodniu. Stanowisko posłonecznika, które były na kwiat. Słoneczniki 3,5 metrowe zostały stalerzowane, tak jak widać. Zresztą jest film na YouTubie, krótki, short. Dwa razy było talerzowane.
Zobaczymy, jak to będzie się orać, ale pewnie bardzo dobrze. Dzisiaj spróbuję zaorać ten kawałek i tamto kukurydzisko hektarowe pod ziemniaka. Dociąży się od razu batyrką. Tylko że tamto zacznę sadzić pewnie po 15 kwietnia. Albo w drugim tygodniu kwietnia, już jeśli będzie fajna pogoda. Bo boję się trochę tych majowych przymrozków. Ale jeśli wystąpią, no to trudno. Tu się zaryzykuje te 22 ary z ranomi posadzi się jeszcze w marcu. Już mają być duże temperatury, 22 stopnie nawet. Co do opłacalności ziemniaków, w 2024 może być nieciekawie. Każdy, kto prowadzi plantację ziemniaków od lat, wie, że po bardzo dobrym roku przychodzi słaby, a tym bardziej słyszymy coraz głośniej, że w kuluarach oczywiście, że sadzeniaki idą na Ukrainę. Od naszych polskich gospodarzy kupują tirami, więc może być różnie. Najwyżej będą czekać do maja. No nic, ja ustawiam pług i będziemy robić orkę na 20 cm, bo po co go głębiej orać. I jak zaorane ładnie, nie? 3,5 metrowe słoneczniki, nic się nie zapycha i równiutko jest jak na stole. To jest pług. Za mną zalesienia. Kiedyś tu było pole. Bizon 56 sobie kosił jakieś żytko. Teraz no niby fajnie produkuje sobie tlen. Czysta ekologia, tylko w jakim celu? Czy w szczytnym? Nie bardzo. Chodzi o to, żeby jak najwięcej pól przekształcić w takie właśnie produkujące tlen, żeby powstały na przykład nowe fabryki samochodów elektrycznych, czyli leczenie gruźlicy cholerą w tym przypadku. Nadmierny konsumpcjonizm, widzicie, co się dzieje w mediach na przykład społecznościowych. Influencerzy, celebryci co pół roku zachwalają nowe iPhony. Czemu? Takie fabryki właśnie nie mają żadnych ograniczeń. Tylko my rolnicy mamy za to, no właśnie, zalesienia, ugorowanie.
Po prostu pieniądze. Potężni ludzie rządzą tym światem. Próbuje się rolnictwo, kosztem rolnictwa ratować inne przemysły. Typu właśnie, tak jak mówiłem, fabryki różnego rodzaju. W takich właśnie terenach teraz zwierzyna po prostu nadmiernie się rozmnaża. Tutaj kiedyś było 2-3 sarny, więcej pól. Teraz jest 30 sztuk. A jeśli się ma pietruszkę na polu, to po prostu no pierdzielą wszystko nać w 2 tygodnie. Pojawiają się już od 2 lat dziki. Kiedyś tu w ogóle nie było dzików. Teraz w ciągu tygodnia miałem już 2 wejścia na pole z owcem. Musiałem dosiewać, bo wchodzą sobie, wyciągają sobie owiec. Niby się zgłasza te szkody, ale to oni, myśliwy raz w miesiąc przyjedzie o 19 czy 18 wieczorem, popatrzy i tyle. Jak tu dziki przychodzą 23, druga w nocy, to trzeba by było codziennie pilnować. Więc kiepsko, jeśli chodzi właśnie o takie zalesienia. Właśnie, zalesienie, zobaczcie, jak nie dość, że przekształca właśnie dwutlenek węgla na tlen dla dużych fabryk, to jeszcze psychika dochodzi i zwierzyna, która też niszczy na przykład moje plony i ogranicza zyski z rolnictwa. Dzień zmagań. Ursus już się grzeje. Zobaczcie, jak ładnie. Gleba dostała powietrza. Drutowce i myszy dostały przejazd. O to właśnie chodzi. Wiosenna orka może oddać w tym roku. Przy tak mokrej pogodzie. Kto wie, zobaczymy. Ale powietrza to teraz kurcz. Zobacz. Aż cała pięta wchodzi. Ziemniaki uwielbiają wiosenną orkę. Jeśli oczywiście jest wilgoć odpowiednia. Nic, ruszamy.
Piątek dzisiaj, a więc konserwa, batonik i pszczoła. Pszczoły to jednak nie zjem chyba. Opryskiwacz już gotowy. <coughs> Użyłem myjki do przepłukania ciśnieniowej. Ze pianownicy troszkę pianki poszło do środka. Luks wygląda. Jaki to był oprysk? Bantur chyba. Podbół był opryskany w tamtym roku ostatnio. Sadzarka przesmarowana, tutaj kalamitki, troszkę smaru. I łańcuch. Wykorzystałem taki preparat w sprayu. Smar do łańcucha. Nawet nieźle to wygląda, powiem wam. Niestety jedna rzecz mi to nie daje spokoju. Ten kubek, który jest do wymiany, ale niestety nie mam kluczy ampulowych. Bo taśmę tutaj można fajnie poluzować, odkręcić z dwóch stron i wymienić. Akurat dwa mam kupione. Koszt jakieś 60 chyba złotych, 62 zł czy 4 zapłaciłem z wysyłką za dwa.
Sadzarka w tym roku pójdzie pod usługi, ale na razie chętnych nie ma, bo no chce się zarobić jednak. Te 500 zł za hektar biorę. Znaczy chcę wziąć. Koszt użytkowania takiej sadzarki teraz jest duży, no bo za dwa kubełki płaci się 60 zł, a tu jest sporo na dwóch taśmach. Co ma taka taśma? Kilka stów, jak nie koło 1000 zł kosztuje. Więc ceny, no cena jest jaka jest, ja nie będę zniżał. Jak ktoś chce, to zapraszam. Jak nie, to tam to trudno. Jakieś rysy? A nie, to ptak narobił. Pole już gotowe, uprawione. Tym razem poszła talerzówka z wałem daszkowym. Plonar wymieszany. Zobaczcie, 3,5 metrowe słoneczniki tu były i nic nie ma na wierzchu. No może coś tam się trafi, jakiś tam paproch powiedzmy. Pulchno, fajnie. But wchodzi. Nie to co by było po czystej orce bez agregatu. Wjechać od razu i sadzić po orce. To był już sztos, na pewno fajniej. Będziemy próbować sadzić. Wał daszkowy. No takie warunki akurat się sprawdza. Też jest taka górki, doliny, jakieś większe bryły się trafiają. Ale w samym podziemniaki jest w sam raz, podoba mi się. Myślę, że nawet i po zboże by było dobrze teraz. Nic nie jest wyciągnięte na zewnątrz, tak jak po kultywatorze. Jak robiliśmy pod owies. Dobra, teraz tylko wyciągnę sadzeniaki. Chociaż jedną dzisiaj sadzarkę zasadzić, bo dzisiaj jest Wielki Piątek. Jutro sobota i święta, więc mamy ostatnie 2 dni, żeby tą potężny areał 22 arów zasadzić ziemniakiem. Tak to wygląda. Bardzo dobrze się sadzi. Nie powiem. Zobaczymy, czy starczy cała sadzarka na ten kawalutek. Jak będzie padać, to odda po wiosennej orce. Jest napowietrzone, gleba jest dogrzana. Tylko wody troszkę i będzie dobrze w tym sezonie. Robota zrobiona. Można zacząć świętować.
Za tydzień myślę, że ruszam z kolejnymi sadzeniami. Retsoni, Esmy, Belarosy i Ranomi jeszcze, jak starczy pola. Zapraszam do subskrypcji kanału Lisi Lis. Cześć.